Siemanku! Z tej strony Karolek 95, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem będą to najszybsi pracownicy na świecie. Część druga, bo pierwsza już pojawiła się na moim kanale, bardzo dobrze się przyjęła. Zresztą za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Możecie zostawić już teraz łapeczkę pod tym filmem, żeby pracownikom pracowało się lepiej, żeby szybciej cieli mięso, szybciej naprawiali buty, różnie szybciej zostawiali łapeczki też pod filmami. Jak będzie 20 tysięcy łapeczek, od razu dodaję kolejny odcinek z najszybszych pracowników na świecie. Zostawcie hashtag praca, bo praca nie hańbi, żadna praca nie hańbi. Pamiętajcie, a mój mikrofon, czas na zmianę. Przynajmniej muszę go poprawić, żeby jakoś lepiej tu leżał na tym Co ty robisz? No i lecimy. Zaczynamy od gościa, który spokojnie tnie mięso i to w nadzwyczajnym tempie. <laughs> Robi to bardzo, no jest kozakiem, no wiem, że on się nie boi, że gdzieś tam się skaleczy. Dobrze, jest tam fajne oświetlenie, wszystko przynajmniej widział. Tutaj cięcie czy ciągnienie drutu też jest taka praca, moi drodzy. Także wszystko pocięte elegancko na równiutkie kawałki. Nie wiem, jak on to robi, pewnie na samym końcu ma gdzieś coś tam, co doprowadza tylko do końca i ucina drut normalnie, bez żadnych tam problemów. 654 druty ucięte, to jest kierownica do mojego Suzuki. Taką właśnie robią. A czy wy wpadacie często na live'y, bo gram na kierownicy. Także jak możecie wpaść, to fajnie, jeździmy, różne rzeczy się dzieją wtedy. Co prawda w CS-a na kierownicy jeszcze nie grałem, ale można to zmienić. No ale jak kierownica poszyta, to czas na pudełka chińskie z chińskiego AliExpress, proszę bardzo. Tak się je skręca bardzo szybko, żeby były oczywiście przygotowane do wysyłki, do włożenia różnych rzeczy. Być może. Tutaj mamy 65-metrowe styropianowe ściany. Gościu sobie z tym radzi, zobaczcie to, dokłada kolejno. Co się dzieje? To nie są najszybsi pracownicy na świecie, tylko <laughs> najzaradniejsi. 62 metry do góry styropianu. Proszę bardzo, gdzie podać, gdzie postawić świeczkę na torcie? To jest szaleństwo, ja się do tego nie nadaję. Oglądać to tylko tyle mogę. Ten obiera jabłka w sekundę normalnie. Zaraz robimy z tego jakieś czekoladowe fondue, w sensie maczamy jabłka w czekoladowym fondue po obraniu skórki. Ze skórki można zrobić fajne chipsy. Różnie bywa, 60 kilo arbuzów. Gościu spokojnie układa jedną ręką, bo dzisiaj wyjątkowo na siłowni ćwiczy prawą, więc prawa ręka i lewy wózek. Proszę bardzo, znaczy no, wózek jest prawdziwy, ale faktycznie rzucali mu te arbuzy. Tutaj mamy gościa, który na maszynie do pisania pisze bardzo szybko, podejrzewam, że szybciej niż na niejednej klawiaturze gamingowej, na przykład Apex 300, chyba 300 czy 100. Ten obiera tutaj jak smocze kule z Dragon Balla, już wiemy, gdzie się podziały. Do teraz ten gościu je obiera. Ej, tutaj mamy nawlekanie jakiegoś dziwnego materiału. Jeb, zakręcił coś. Czy on robi serwety na stół? Albo to są te czapeczki dla... Żydowskie czapeczki takie, wydaje mi się, chociaż może zwykłe kapelusze też nie do końca wiem, ale no jednak to był zwykły kapelusz, który można kupić na zwykłej plaży pod Pobierowem. Tam jest niezwykła plaża, jest bardzo ładna plaża w Pobierowie. No a ten mężczyzna tutaj przygotowuje, delikatnie obcina raciczkę, oczywiście paznokcie i coś tam nie wiem co robił, kręcił raciczką. Najszybciej kręcący pracownik na świecie raciczką od świnki. Tu mamy skrobanie porów na czas, proszę bardzo, i ten gościu też jest kustoszem tego muzeum w skrobaniu porów. Jak szybko to robi. To jest szczypior czy pory? Raczej pory, ale bardzo małe, niewyrośnięte te pory. Jak z tego przygotować idealny rosół? Do porcji rosołowej dorzucić takiego pora? To jest za cienkie. Dobrze, tutaj mamy beczkę, która sama krąży dookoła. A, bo zostawia jedną, puszcza mu linkę. I wymieniałem się chyba tym, tak mi się wydaje. Czy to jest M... A, tu jest bez żadnej linki! O...
On to do niego po prostu zakręcił bez linki. Pierwszy raz tego nie robi, może drugi. Ale jednak działa, wszystko zakręcone, spoko. Ten czeka na kolejną. To się... Oklejanie paczek na czas też można. No, proszę bardzo, wszystko i potem ja nie umiem tego otworzyć, to jest najgorsze. O, robienie jakiejś pięknej betonowej ściany. Może to robić również kobieta, moi drodzy, tak samo mężczyzna. Jeżeli do garów faceci, idźcie normalnie do garów myć naczynia. Też czasami trzeba... Kto do mnie pisze? O takiej porze, jak ja tu oglądam malowanie ścian. A właściwie nie malowanie, tylko no ona zamiast make-upu szpachlować sobie twarz jakimiś tam podkładami, to robiła to na ścianie. Tutaj mamy gościa, który kręci nożami. Czemu te noże się paliły? Po co kręcić palącymi się nożami? Tylko dlatego, żeby zaimponować ludziom. Chyba tylko dlatego. Tutaj mamy zbieranie słoneczników. Ciach, ciach i nabija je na jakieś pale. Aha, bo on to obcina w ten sposób, czyli to są gotowe już do zbiorów. Obcina to w łodydze gdzieś tam na dole, ścina na górze i wsadza do tej łodygi z powrotem. Dobrze, być może tak to się robi. Gościu strzela do balonów, no mistrz świata w łucznictwie eksportowym na czas. Co? Ale wygrywa, no zobaczcie, trafia wszystko jak leci i z przeładowaniem, czy to działa na laser, czy raczej jakieś tam kulki. Nieważne, bo się nigdy nie dowiemy. Zapomniałem, że te filmy tak działają. Ten tutaj ma, zobaczcie, klej jakiegoś pierożka małego. Przyłożył coś do patelni. I nie wiesz, czy to było zbożowe, czy pełnoziarniste? A tam liczy się, zobaczcie obliczenia, na dwie ręce. Jedną ręką tam masuje syna po czole, bo prawda, boli go czoło, a drugą ręką robiła obliczenia. No i to są, o, to jest pięknie obcina, to są kokosy i wyciąga, proszę bardzo, w środku mleczko. I smacznego piciu, pić 62 zł za to, że poobcina. Mamy tutaj, z czym on obraca, co to jest? Co to? Jakieś orzechy? Coś tam przypala. Ostatnio widziałem w chłopakach do wzięcia Andelka, któremu spadła kiełbasa do ogniska i zamiast ją ofuchać, czy co tam się robi z kiełbasą, poszedł ją umyć w jeziorze i ją zjadł. No chłopaki do wzięcia, a ten klei precle w Katowicach, w Krakowie oczywiście. Normalnie krakowskie precle, dobrze. Tutaj mamy ścinanie trawy na czas. Czy szybciej gościu to zrobi ręcznie? Czy, no popatrzcie, można to robić ręcznie, tylko dobrze naostrzoną kosą, a gościu tam kosiarką jakoś bardzo równo czasowo, bardzo równo. Ten kończy i ten kończy. Kto wygrał? No ten, który się bardziej postarał. Nieważny jest przedmiot, w którym pracujesz. Tutaj mamy, czy to jest kalarepa? Nie, tutaj już widzę, że to jest skórka od... Ale ładnie ją rozwija. O panie, ty, to jest cukinia? Chyba cukinia. Z tej cukinii normalnie możemy robić ją marynowaną. Ten dostał epilepsji na stole, szybko zakręcił. On wyciera stół. Ja myślałem, że on kręci pizzę. Myślałem, że to jest pizzerinia, to on wycierał stół. Dobrze. Tutaj mamy przeglądanie informacji, pisanie. Dobrze, że to tylko liczby, góra, dół, lewo, prawo. Normalnie kody wpisuję w Tekkenie, żeby lepiej się je grało Polem Phoenixem, bo Chińczycy są najlepsi w Tekkena. Ten też wyciera stoły. Jeszcze obkręcił, żeby wszystko spadło na dół pewnie do tego. Tutaj mamy ćwiartowanie kurczaczków, proszę bardzo. Czy jakichś innych, mniejszych, czy bądź większych zwierzątek. Proszę bardzo, wszystko pokrojone w kostkę. Jest tam co prawda dużo kości, dlatego...
No jest, no porcjowanie na najwyższym poziomie, dobrze, to jest ona w każdym razie, dobrze, już widzę po twarzy, że to ona. Wyporcjowane elegancko, można siadać do stołu, czyli street food w Tajlandii jeszcze nie umiera, bo można, prawda, to ona tam pracuje, ona wie co, to ona wie, jak to ciąć. Zabawa przy okazji i układanie awokado, czy jakichś kokosów, żonglowanie przy bardzo do muzyki jakiejś tam pewnie jadą z tematem, żonglowanko, jeden na lewo, małe na lewo, większe na prawo, to już wiem, o co chodzi, tutaj można jeszcze zamienić. Wow, tam już chyba w ostatnim momencie już mu spadało, zobaczcie teraz, już nie wiedział, co się dzieje, już padaka, padaka, ale jednak się wyrobił dobrze. Ćwiartowanie pewnie łososia, wyciąganie ości z jakiegoś ogromnego łososia, o panie, i on wszystko wie, gdzie się znajduje, w którym miejscu, żeby to wyciągnąć. Ale porcjowanko! No i tak to wygląda. To było przyspieszone, jakie to jest oszukane. Najszybsi pracownicy na świecie, chyba jak sobie film przyspieszy. Po prostu wykonujący swoją pracę. Tutaj mamy ogromne aluminiowe albo jakieś żelazne pręty, bądź też jakąś orurowanie, <laughs> jakieś orurowanie, które gościu po prostu wrzucał gdzieś tam na górę. Plantację ryżu czy czegoś, czy szczypioru, wygląda jak szczypior. Gościu, to wygląda, jakby gościu się po prostu wkurzył, czy gościuwa i no, oglądała się finisherów w Mortal Kombat i traktowała tak szczypiorek. Dobrze, tu rzuca coś do tyłu, nie wiem, też w ogóle ciekawa praca. Rzucanie do tyłu jakimiś przedmiotami. Mógłbym to robić cały dzień, chociaż oczywiście można się pogubić, ale jak widzę, oni radzą sobie z tym świetnie. Ci to układają, ona tylko daje do tyłu te dobre i wadliwe, czyli w jedno miejsce, a potem i tak to układać. Ćwiartowanie, skurowanie jakiejś ryby, bo to oczywiście bez ćwiartowania, tylko samo skurowanko, proszę bardzo, cała skóra ściągnięta, więc zostaje sama rybka, sam filet, który zaraz będzie można przygotować, bez ości. Ten najszybszy stemplarz pocztowy na świecie. Wszyscy go nagrywają, bo mówią, jak to jest możliwe, że tak szybko stemplować on powinien te wszystkie paczki. Dlatego tyle paczek codziennie, moi drodzy, wychodzi z tych wszystkich Chin i tak dalej do nas, bo mamy szybkich stemplarzy w Chinach. Dobrze, tu jest liczenie hajsu. No, to, że przekładasz pieniądze w taki szybki sposób, to ja też tak umiem. Zobacz, ile mam hajsu. Pyk, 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 a tu 20, ile mam w portfelu. Żeby was nie skłamać na chwilę, no jest dyszka. Dyszka jest, to jest dyszka. A on tam już przeliczył może ze dwie dyszki. Nie wiem, jaki tam jest przelicznik, czy to są jakieś juny koreańskie. On to tylko przetasował, normalnie tasował to jak talia, a nie wiadomo, ile jest tam w środku pieniędzy. Ale dobrze, worki z jakimś piaskiem, cementem czy czymś tam, gościu na lewe ramię. No silne ma to lewe ramię. 5, 6, tamten się męczy, żeby to podnieść, ten na lewym ramieniu ma aż 7. Wyżej. 8 wystarczy, nie kombinuj. Patrz, 9. No to już na głowę. I reszta na głowę. <laughs> I resztę na głowę! Co pan? Co pan? Po 4? Tutaj będzie z 6 czy 7 i na bark. I możesz iść 6 na 100. Ja pierdzielę. No to był, on wygrał ten odcinek na razie przynajmniej. Był najszybszy, najlepszy, najsilniejszy. Dobrze, tutaj mamy jakieś pielmieni Doritos, normalnie klejone Doritos z jakimś farszem.
To są te takie pierożki, ale bardziej z twarogiem. Ja z twarogiem nie lubię. Ja lubię wszystko wytrawnie. Musi być mięcho w takich rzeczach. Jeżeli jest mięcho, ja się czuję spełniony dobrze. To jest mój dzień, a ona tam kleiła normalnie z twarogiem po co? Dobrze, mamy mięcho, ciachanko, pyk, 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 proszę bardzo. Znowu ćwiarto. No oni są dobrzy, oni są dobrzy. To widać, że oni się na tym znają. Tutaj normalnie parówki wbija, <laughs> czy co to jest? Normalnie na Orlenie można spotkać takich ludzi. To nie jest nic nadzwyczajnego, oni też parówki wbijają. Do tej podgrzewaczki do mięsa, żeby szybko tam ugrillować te. W ogóle mają, najlepsze jest z Orlena grillowana kiełbasa, która już jest wcześniej ugrillowana, żeby tylko ją dodać na to do upieczenia, do ugrillowania i no nie wiem, bez sensu. Tutaj mamy cienkie plastry jakiegoś schabu, które później trafią gdzieś do jakichś portugalskich koncernów, na przykład do Biedronki, żeby można to sprzedawać na kilo, na sztuki, czy jak zwał, tak zwał, jakkolwiek, takkolwiek. Gościu, który szybko sprząta sklepy, ludzie się dziwią, jak to tak działa. On... Prawie mu spadł talerz, jeszcze nim zakręcił. Wcale nie był brudny, więc ten makaron, który był na talerzu, nie rozleciał się po pobliskich ludziach. Gościu robi normalnie te konfetti, małe konfetti, albo te takie odnogi do łapaczy snów, bo tam się przyczepia do łapaczów snów takie różne, nie wiem, na przykład firanki albo coś tam. Połów ryb, proszę bardzo. Jak to są jakieś salmony? Tuńczyki takie duże. Wydaje mi się, że to jest tuńczyk, bo on ma taką ściętą głowę. Krojenie cebuli na czas będzie. Najpierw to i potem pyk, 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 pyk. Proszę bardzo. Można kroić szybko cebulę? Można. Czy ktoś tak umie? Jeżeli ktoś z was tak umie, pochwalcie się tym. Nie wiem, wyślijcie do mnie maila na przykład, pokażcie, jak szybko kroić cebulę. Na pewno to docenię. Może na grupę was zapraszam mistrzowską, bo tam dużo takich rzeczy się dzieje. Możecie pokazywać swoje jakieś ukryte talenty, na przykład składanie, skręcanie długopisów też można. I koniec filmu. Już miałem wpisywać kod, żeby obejrzeć kolejny film, ale wy możecie wpisać kod, żeby następne filmy pojawiły się u mnie na kanale. Zostawić oczywiście łapeczkę w górę, hashtag praca, to jest najważniejsze. I tyle ode mnie, moi drodzy. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze na tych ludziach, którzy pracowali, na tych ludziach, na oglądaniu ludzi, którzy pracują bardzo szybko, w bardzo szybki sposób realizują swoje prace. Tacy ludzie są naprawdę potrzebni na świecie, bo szybciej dostaniecie swoją paczkę z AliExpress. No i tyle ode mnie, trzymajcie się, mistrzowski łokieć, do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach na moim kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, 20 tysięcy łapeczek od razu. Kolejny film na kanale. Trzymajcie się, łokieć. Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!